Dzisiaj jest 6 kwiecień. Już jest po świętach wielkanocnych. A ja dopiero się wezmę za zasiewy pomidorów. Mam przygotowaną kratkę, w której jest ziemia wypalona już. Trochę sucho jej się zrobiło, bo cały czas przebywa tutaj w kotłowni. A ja mam tutaj kilka opakowań z poprzedniego roku z nasionami pomidorów mniejszych i większych. Zaraz spróbuję ocenić, ile nam wyjdzie nasion. Co prawda nie będę wszystkich odmian w jedną kratkę tutaj wkładał, ale sobie pooznaczam gałązkami, które zostały mi z poprzedniego roku z obcinania drzewek. Zatem możemy się brać do roboty. No to mamy pierwszą skuchę. Okazało się, że pomidorków, które tutaj szukałem, mam za mało nasion, ale w tamtym roku podczas przetwarzania, że tak powiem, owoców z ogrodu mama wydłubała trochę nasion i stwierdzam, że spróbujemy nasiona z jednej malinowej i jednej żółtej odmiany pomidorków koktajlowych, które w tamtym roku najlepiej wyszły i bardzo dobrze smakowały. W tą jedną kratkę je wysiejemy i zobaczymy, które będą lepiej rosły, oraz przekonamy się, czy będą takie same jak w poprzednim roku, a może zupełnie inne. Takim oto sposobem wsiałem nasiona malinowego pomidorka koktajlowego. Pooznaczałem sobie gałązkami, w których miejscach jest właśnie ta odmiana. Tutaj jeden rządek mi się nie minął, jak przekręciłem sobie pojemnik, żeby mieć bliżej. Teraz zabiorę się za wsiewanie żółtej odmiany pomidorka koktajlowego. Nie będę tutaj mieszał małego pomidorka i dużego pomidora gruntowego czy szklarniowego. Zrobię to w osobnej kratce. Jednak podejrzewam, że poczeka to do jutra. Tymczasem dokończę tutaj tą kratkę, a nasiona mamy W takiej ilości do wykorzystania. A zatem <clears throat> malinowa odmiana jest pomidorka koktajlowego. Tam gdzie patyczki, żółta odmiana tam gdzie nie ma patyczków. Jeszcze raz wszystko spryskam. Jeszcze raz przypomnę, że w tym roku na ziemi, która została wypalona w piecu, zostało to wszystko zasiane. Dwie odmiany koktajlowe w tamtym roku <clears throat> bardzo się dobrze sprawdziły. Bardzo smaczne, przede wszystkim dobrze owocowały.
Tutaj czeka jeszcze jedno korytko z ziemią, już przygotowane. Tutaj jedno jeszcze nie ma zastosowania. A tutaj jak spojrzymy na seler oraz por, coś tam widać. Coś się pokazuje. Nie wszędzie jeszcze, ale się pokazuje.
A jeżeli ktoś ciekaw, dlaczego w tym roku tak późno doszło do zasiania nasion pomidorów, to śpieszę z wyjaśnieniem, że w tamtym roku dość długo niestety czekaliśmy z wsadzeniem ich w grunt pod folię, ponieważ nie była przygotowana jeszcze cieplarnia. A <clears throat> robiliśmy to weekendami i dopiero w połowie czerwca zostało to wsadzone pod folię. I w tamtym momencie niektóre z sadzonek urosły do wysokości 1,20 m, 1,30 m. Były bardzo cienkie, przez to prawdopodobnie nie wszystkie się udały. No niestety tylko odmiana koktajlowa sobie poradziła dobrze, ale co tam. W tym roku, żeby tego uniknąć, takiego przedłużania,
zostało to zasiane trochę później. Tyle z dzisiejszych zasiewów.